Czysty shot bez toksycznych domieszek daje życie, daje zdrowie, daje wolność, daje wszystko, co jest potrzebne, żeby właściwie żyć. Oczywiście ten duchowy shot, o nim mówię, on jest najważniejszy i, i właśnie po to te odcinki nagrywam. Dzisiaj temat, który jest trochę powiązany z tymi odcinkami, które ostatnio nagrywałem i są bardzo ważne w czasie, kiedy obok nas dzieje się wojna, kiedy wielu z nas ulega emocjonalizmowi, panice, strachowi. I dzisiaj powiemy o trwodze. Bez trwogi, żebyśmy nauczyli się od Boga, od Chrystusa żyć bez trwogi. Co to jest trwoga? Ja bym określił to czymś więcej niż strach, czymś głębszym niż strach. Trwoga to pewien stan, pewne trwanie w czymś, coś, czego nie da się od tak uspokoić przez jakiś zabieg, przez jakieś ciepłe słówko, przez jakąś zmianę na chwilę okoliczności. Trwoga to coś, w czym ludzie trwają, na podstawie czego niestety podejmują jakieś decyzje, działają emocjonalnie, działają gwałtownie, niemądrze i czynią sobie krzywdę. I wielu z nas żyje dzisiaj w trwodze. To, co obserwuję, widzę również u ludzi, którzy mówią, że się nie boją, że wierzą w Pana Boga, że czytają Słowo Boże i są odważni, a nagle widzę, jak na prędce wyrabiają paszporty, załatwiają sobie gdzieś, pytają o pracę gdzieś daleko za granicą. Ja rozumiem uchodźców z Ukrainy, to jest normalne, że kobiety z dziećmi powinny uciec ze strefy wojennej czy przeczekać wojnę. Jest to normalna rzecz i też bym swoją rodzinę gdzieś starał się ewakuować w takiej sytuacji. Natomiast kiedy my nie mamy tutaj dosłownego, realnego zagrożenia i na podstawie swoich domniemań, na podstawie mediów, którymi się pakujemy, podejmujemy jakieś gwałtowne, emocjonalne decyzje, tak naprawdę wpadamy w stan trwogi. Nakręcając się mediami, różnymi programami, artykułami, wpadamy w stan trwogi. Zadaj sobie pytanie, gdzie uciekniesz? Co, przeczekasz jakieś lata gdzieś daleko, bez przyjaciół, bez znajomych? Co ci to da? Poza tym chyba zapomniałeś, twierdząc, że jesteś wierzący, o tym, co Słowo Boże mówi, że śmierć jest zyskiem. Jeżeli życiem dla ciebie jest Chrystus, to śmierć jest zyskiem. Wszyscy umrzemy. Niektórzy są tylko pierwsi w kolejce. O tym ciągle zapominamy. I chciałbym dzisiaj przytoczyć pewien bardzo adekwatny do chyba do tego, co przeżywamy teraz fragment słowa Pana Jezusa Chrystusa z Ewangelii Mateusza dwudziestego czwartego rozdziału.
kiedy od szóstego wiersza mówi Jezus takie słowa. Usłyszycie o wojnach i wieści wojenne. Uważajcie, abyście się nie trwożyli, nie ulegali trwodze, bo to się musi stać, ale to jeszcze nie będzie koniec. I potem Jezus opisuje, zachęcam, przeczytaj dalej, bo są bardzo ciekawe słowa, że powstanie naród przeciwko narodowi, będzie głód i mór. Głód jeszcze tego nie czujemy, ale za chwilę, kiedy zobaczymy wywindowane ceny pieczywa, artykułów spożywczych, bo przecież zboże, olej, to wszystko w Rosji, na Ukrainie w największej ilości mamy produkowane, zanim system się przestawi, zanim polskie rolnictwo, daj Panie Boże, wróci do samowystarczalnej produkcji, to odczujemy głód, mór, susza przecież jest, to wszystko jest przed nami. I to nie chodzi o to, żebyśmy się straszyli, właśnie ulegali trwodze, ale Jezus mówi właśnie w tym momencie nie ulegajcie trwodze, ufajcie mi. To jest test, czy ta wiara jest tylko kościółkowa, czy jest tylko głoszona z ust, czy jest tylko deklarowana, ale czy naprawdę w praktyce działa. To będzie czas testu, zaufania do Boga, jak ta wdowa, do której przyszedł Eliasz, prorok, jak ta wdowa w Sarepcie, uboga wdowa, która nagle otrzymała błogosławieństwo w czasie, kiedy myślała, że umrze, w czasie wielkiego głodu. To jest właśnie test. To jest ten czas. Wielu z nas, możecie się obrazić, którzy tak teraz płomiennie deklarujecie wiarę i odważnie wyrażacie, głosicie, będziecie pierwsi uciekali, jak tylko będzie jakieś zagrożenie militarne. Pierwsi zawiniecie się stąd i aż kurz będzie tylko po was widać. Tak szybko będziecie zwiewać. Tak, taka jest wasza odwaga niestety. Ja nie mówię tego, żeby kogoś oskarżać, ale żebyście przetestowali swoją wiarę, czy nie żyjecie przypadkiem w stanie trwogi. Bo dzisiaj chciałbym Tobie życzyć życia bez trwogi. Bez względu na okoliczności, bez względu to się dzieje, żebyśmy nie ulegali trwodze. Dlaczego? Dlatego, że On cały czas jest z nami. On nie poszedł gdzieś na bok, nie zostawił naszego życia na bok i On ciągle nam przypomina, jeżeli jestem Twoim życiem, ja Chrystus Pan, to śmierć to Twój zysk, bo wiesz, dokąd idziesz. Wiesz, że Twoje winy zostały zapłacone, jeżeli mi zaufałeś, jeżeli mnie znasz i naśladujesz mnie, to wiesz, że Twój dług, niespłacalny dług Twojego życia beze mnie, niepoznania mnie, nie życia tym słowem, został spłacony. Więc jeżeli mnie znasz i idziesz za mną, ja jestem Twoją drogą, prawdą i życiem, to śmierć jest Twoim zyskiem. Spotkasz się ze mną w nieznanej Tobie jeszcze szczęśliwości wiecznej, gdzie nie ma strachu, nie ma trwogi. I już tu na ziemi, jeżeli mnie znasz, to ja daję Ci życie bez trwogi.
Życia bez trwogi. Tobie i sobie naprawdę szczerze życzę. Codziennie przyjmuj tego szota, zwłaszcza w tych czasach nieprzewidywalnych, w których przyszło nam żyć. To jest moment testu naszej wiary. Czy naprawdę znamy Jezusa i jesteśmy zjednoczeni z Nim życiem bez trwogi. On jest w nas. Wielu się wtedy zgorszy i będą się nawzajem wydawać, sprzedawać się. Będą się zapierać mnie, Jezusa Chrystusa. Myślę, że to się już dzieje, bo dalej Jezus mówi o czymś, co widzę nagminnie. Miłość wielu, mówi o wierzących, o Jego naśladowcach przede wszystkim w pierwszej kolejności. Co się stanie z tą miłością? Ona oziębnie, ochłodzi się, nie będzie już taka gorąca. Obyśmy nie należeli do tego grona i żyli bez trwogi, odważnie, z gorącą miłością do Chrystusa i do siebie nawzajem. Życia bez trwogi. Tego Tobie i sobie z całego serca życzę, zwłaszcza w czasach, w których teraz jesteśmy. I niech Ciebie Bóg życiem bez trwogi naprawdę hojnie pobłogosławi.
Nie wstydzę, nie wstydzę się Ewangelii Chrystusowej. Jest ona dla mnie mocą Bożą ku zbawieniu.